Siemaneczko, debeściaki, z tej strony Bora, to jest dziewiąty odcinek z gry Resident Evil sześć. Jesteśmy w tym budynku tutaj, co nas dziadek puścił na górne piętro, ale zombiaki nas też atakują. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, tutaj najprawdopodobniej będzie kolejna z nimi rozprawa. Zobaczymy. Myślę, że tak. Checkpoint. Co tu mamy? O, nabojaszki. Wow, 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 co to? To coś dużego, o kurwa. To jest gruba Berta!
Damn it! Any more weight and the floor's gonna collapse!
Trzeba załatwić grubą Bertę.
Coming extra large now?
Pierdalaj. Że się nażarłaś? Dupsko, Berta gruba.
Come on, you big tub of shit!
Co ty, co, czemu ty ją kopiesz w ogóle?
You're gonna bring this whole place down on us.
Trzeba blisko łba chyba. No nie wiem, jak ją załatwić. Łeb, łeb. Kto mnie tutaj dorwał? Oni tu kurwa ze wszystkich stron wychodzą, co jest? Gdzie jest Berta? Gdzie jest Berta? Ja chcę wziąć coś po Bercie, no właśnie. E, czyli Berta załatwiona. Nie jest tak źle. Kolejne pomieszczenie. Pewnie kolejny rozpierdziel. Do góry. A tu czemu nie tu? Ja chcę tu. O właśnie. <laughs> Dziadzio tu miał magazynek. Kurwa, skąd ta gruba Berta? W ogóle jakiś mutant czy co? Jesteśmy na strychu obecnie, tutaj ciemno będzie. A? Co to? Aż się boję. A ja sobie wyskoczę, nie przejdę przez drzwi. No i co teraz? Czyżby ta gruba Berta jeszcze raz? Nie. Zombiaki wszędzie.
Strzelaj, dziadzia. O, chyba nie ma dziadzia.
Christ on the crutch!
Czekaj, bo chcę mu pomóc.
Help him up. I'll cover you. Hold on! I'm gonna pull you up.
Berta! Ale to nic nie da. Zaraz mnie zajebie. W ryj. Jeszcze raz. Pięknie. Ale ja leżę na ziemi. Kurde, zaraz mi na jeźdźca wejdzie. O kurwa, mam przejebane. Udało się. Trzeba tego wykończyć pierwsze. Kurde, kurde, kurde. Teraz przeładowujesz. O ja pierdzielę. Mam przejebane. Nie, dobra, jakiś autobus jedzie. Kto to? O, jest po mnie.
Most is here, people! We have to get down
Nie, ktoś mnie obronił, dzięki.
The emergency exit's open. Come on!
W nogę. Strzał, ale Berta tu znowu jest. Dobra, Berta chyba padła. Kurde, kurde, no! Przecież energii już nie mam prawie. Co ty gnoju mi robisz? Mam w ogóle jakiś ten? Mam. Ja to <laughs> chciałem zrobić. Myślałem, że to kolejne Berty. To strażacy. Ma jakiś kask, kurwa mać. Jak ty żeś do mnie doszedł? Że ja cię nawet nie widziałem. Nara. Ale ja biorę pistolety. Bo tu już chyba tylko zombiaki będą, nie? Trzeba go dobić. Czekaj, chłopcze, na ciebie też przyjdzie kolej. Wow.
Dobre. Jakie lowkingi. Zaraz mnie dorwą. Już kapturnicy jacyś nawet. Przeładujemy sobie broń, jak mam chwilę czasu. Ta, ta. Nie zdążyłem. Ufajdał mnie. Jakie lowkingi, kurwa mać. Tu jest jeszcze jeden. Nawet więcej niż jeden. Pięknie. Butem chyba dwóch załatwiłem, co? Co, jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś ma jakieś wąty. Co tam jest na biało świeci? Aha. Gdzie mam iść? Tam. Tutaj nic nie pozostawiałem. Nic. Helka już tam na mnie pewnie czeka. Patrzcie, oni cały czas wychodzą. Dobra, olać ich. Chyba. Chyba, że potem będę miał więcej z nim kłopotów z nimi. Tutaj. Helka gdzieś jest. Co, do kanałów? Nie. Aha, autobus, faktycznie.
Get us out of here!
Zaś ta Berta, no kurczę, no.
That took Mark's in our way!
Sorry, walnąłem w półkę. Fajnie, że jest na wysokości...
Ah, damn it!
Nie puszczaj, dziadek! Fajnie, że jest na wysokości mojego shotguna. I teraz chyba koniec. Nie, jeszcze nie. Żeby do autobusu tylko nie weszli. Już kurde, ile mam nawalać? Wow, dwóch naszych zabitych.
Damn, he was so close to me.
Tam jest plujący jeszcze.
Go now!
Dobra. Berta rozwalona. Ho, ho, ho. Zrobimy jej bieżnik na czole. Hehe. Pięknie. Kurwa, nie chciałbym, żeby taki autobus przejechał po czole. Uuu. siedemdziesiąt jeden procent. sześć razy padłem. Ranking B. Ciśniemy dalej. Jakie endgame? Jakie kurwa endgame? Co jest grane?
Kurwa, nie wiem, o co tutaj chodzi. Tutaj mogę coś pokupować, tak? dwanaście trzysta. Kupujemy sobie troszeczkę te tańsze, żebyśmy, żebyśmy tego mieli więcej wszystkiego. O, dziewięć i pół mi zostało. Czyli zostało na to i na to. No niech będzie. No. I tak będzie musiało zostać. Czemu mi tam pisało endgame? Kurde, zastanawiam się. Nie mam pojęcia, bo ja w tą grę gram pierwszy raz, jak wiecie, i dlatego mam jakąś taką lipę. O, dobra. Jakiś łysy prowadzi.
ninety percent of the population in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about seventy thousand hostiles.
Henningan.
We also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack.
Uczcie się angielskiego, ludziska.
Neo Umbrella.
<laughs>
I know what you're thinking.
Yeah. This is Raccoon City all over again.
That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info.
Suits.
Specifically, Derek C. Simmons, National Security Advisor.
Przejedź go. No i po kłopocie. Ta, jasne, jasne. Mm, już to uwierzę. O. O, o. O, o. Niewesoła opcja. Weź ją, puść, ty fleku. Co jest grane? Nie mogą się bronić.
Pierdzielaj!
We're going over!
Ile tutaj naboi zużyję?
Brace yourself!
Strzelaj do nich! Kurde, w takim momencie... Ale rozpierducha! A, podoba się mi to! O, ktoś na tirze! Nie mówcie, że we mnie jebnie. Kurde. Matrix. Kto to był w tym, w tej ciężarówce? A, Leon to jest zawodowiec, on ma sto żyć. O, pewnie po łysolu będzie. Tak myślałem. No niestety, zostaliśmy znowu z Heleną w dwójkę.
They escaped the infection. Only to die like this.
There's no time to grieve. We have to get to the cathedral.
No i co teraz? Zrobimy chyba trochę krótszy odcinek, debeściaki, tak mi, tak mi się wydaje. Bo nie ma sensu, żeby tutaj dalej teraz iść.
Leon, Helena, are you okay?
Yeah. For whatever reason, we're still alive.
We're cutting through the cemetery to reach the cathedral.
Cmentarz. No, ciekawe, <laughs> ciekawe. Tam nie przejdę, wiem, wiem, dobra. Co to mam? Aha, bo sto pięćdziesiąt tylko się mieści i potem już kolejne, tak? Wow, trzy sloty mi tylko zostały. Ło, kurde, tu już ktoś idzie? Ty kurwa, śmieciu z łopatą na mnie. Dobra, debeściaki, odcinek troszeczkę krótszy będzie, ten niestety dziewiąty. Z tego względu, że tutaj fajnego mam save'a i nie ma sensu, żeby potem dogrywać to i drugi raz przechodzić. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo wiecie, co macie robić. Łapa w górę i komentarz zawsze pozytywnie jest przeze mnie odbierany. Trzymajcie się cieplutko do kolejnego mojego materiału lub do kolejnego odcinka z gry Resident Evil sześć. Na razie, ho, pa pa.